Siema, witajcie. Eee, to tak jak widać, mam znowu dwa torsy, które już miały swoją premierę na, swoją premierę na YouTube. Tors ten miał premierę swoją w siedemnastym odcinku. Tam była mieszana parę, bo jedna figurka miała niebieskie elementy, a druga figurka właśnie tak jak wygląda tam po lewej stronie. I dzisiaj właśnie zajmiemy się tym torsem, właśnie e, tym torsem. No wtedy zajmowałem się, zająłem się torsem niebieskim i chętnie odwołuję do siedemnastego odcinka. Link do tego filmiku jest w opisie filmu. I tam możecie sobie zajrzeć i obejrzeć. Link jest jeszcze jeden w opisie filmu. To jest właśnie link prowadzący do figurki widocznej mniejszym okiem, czyli tą, którą się dzisiaj zajmiemy. Do tych torsów, jak widzicie, mam trzy, tutaj są dwa, a tam jeden. Tylko mieszanym, a tutaj inaczej. Jest to tors pochodzący z Lego City, z serii Police, Policja. Są to złoczyńcy. Ja to potraktowałem jako taką koszulkę, po prostu zwykłą, normalną koszulkę w takich właśnie barwach, jakie widzicie tutaj na załączonym obrazku. Eee, no, jak widać od razu niewiele zmian, jeżeli chodzi o tors i nogi, bo nogi i tors jakoś tak oczywiście takie same. Zmieniłem tutaj tylko główkę w stosunku do figurki oryginalnej, no i dałem włos. Hmm. No i tak właśnie się to prezentuje. No to przejdziemy sobie teraz do głównego ekranu i tam wam zaraz zaprezentuję mm, dokładnie ten tors. Już po części miał swoją premierę, no a dzisiaj zostanie dokładnie pokazany. Ma on nadruk z przodu, ma on nadruk z tyłu. Tak to się prezentuje. Tutaj mam drugą figurkę, oczywiście tradycyjnie wykorzystane główki, te neutralne, jak ja na to mówię. I jeszcze mam tu ciekawostkę, bo włosy troszkę inne od tych, które najczęściej wam pokazywałem. Bo te są tylko w innym kolorze, więc możemy sobie tą figurkę odstawić. A tu wam pokażę te włosy troszkę inne.
niż te, które najczęściej u mnie występują. Dziękuję. <laughs> W takim bądź razie tak się prezentuje kolejna para figurek, które posiadam u siebie w kolekcji. Tak się zastanawiałem, co mam dzisiaj pokazać i jakie zwierzątko. Tak mi się dobrało kolorystycznie. A mianowicie mam dzisiaj husky. Hał, hał. To jest husky. W dwóch kolorach, białym i szarym. No i jeszcze tu gdzieś taki jest jaśniejszy szary. Już wam jednego pieska pokazywałem, ale tamten to był labrador, zupełnie troszkę inaczej on wyglądał. A tutaj mamy husky, występował w kilku zestawach. Udało mi się go nabyć, nawet nie pamiętam, jak go zdobyłem. E, tenże husky prezentuje się, prezentuje się tak przy figurce w takiej właśnie wielkości. Może jednak tylko inaczej postawię. A może tak. Mamy parkę samych szaraków, że tak powiem, czyli same szare, szare kolory. Ten tors, yy, tak, sobie tak go wziąłem, do ciekawostki go zostawiłem. Tych torsów mam nawet kilka, bo je nabywałem, bo potrzebowałem białe ramiona i ewentualnie żółte ręce. No ale ponieważ jakoś tak się nazbierało, pomyślałem, że może jednak ten tors mogą być w mojej kolekcji jako taka właśnie ciekawostka. Zastanawiałem się, czy nie wolałbym jednak odwrotny kolor, tak? Czyli że szara koszulka, a białe, białe. Ale zrobiłem to w ten sposób praktycznie.